Witam, AltumPolska. I dzisiaj, tak jak już niedawno na filmie mówiłem, rozpoczął się sezon montaży samozamykaczy. I jedziemy dzisiaj z Lionami. Tutaj dwa, jeszcze jeden jest w jednym obok w budynku. I mamy takie furteczki, które idealnie do tego pasują. Znaczy do nich idealnie pasuje Lion. Tutaj jest szerokość na tą kotwę akurat z Liona. Jeżeli ktoś ogląda, to wiecie. Słupek. Jeżeli słupek ma, jest na równo z furtką i ma taki kapturek, no to na przykład już nie założy się A S A D C sześćset trzydzieści, tylko musi być Lion, bo Lion ma, Lion można do, dotąd założyć, a ramię i tak wychodzi tutaj wyżej. Znaczy ramię wychodzi tak, że szyna ślizgowa jest wtedy na równi, tak? Czyli nie trzeba zdejmować tego kapturka, a przy A S A D C sześćset trzydzieści by trzeba było zdjąć. Tu Wam pokażę, pokażę Wam ciekawostkę. Ciekawe, bo tu kalamitka chyba powinna być wkręcona do smarowania. Tu nie ma w ogóle takiego otworu nagwintowanego, ale pokażę Wam, bo, bo to są dwie obok siebie te furtki. Pokażę Wam, jak można, jak źle można zamontować furtkę. Zobaczcie na tą odległość. Ta śruba ledwie jest tutaj wkręcona w tym zawiasie. No, dla mnie mistrzostwo świata. Pomijam, że już, o, jak widać, dochodzi zamek do elektrozaczepu, więc trzeba to trochę skręcić, ale tej regulacji tutaj to powinni panowie, którzy montowali te, te słupki, o te dwa, to powinni raczej troszeczkę bliżej. Nie, nie wiem, jak oni to mierzyli, że, że aż tak daleko im to wyszło. No dobrze, będziemy teraz punktować sobie, napunktujemy miejsca i wiercimy, montujemy samozamykacze. Słuchajcie, tu oczywiście są najwygodniejsze te, te mm, wzorniki. Ja ich nie naklejam oczywiście, bo można je też nakleić. Ja ich nie naklejam, się aż tak nie bawię, ale tak. To jest, tu wychodzi nam od, wysokość szyny montażowej, szyny ślizgowej, więc ustawiamy sobie tak. Punktuję w tych miejscach dwóch, tutaj na otworach i I wiercę, tak? Tu wszystkie wymiary od razu są, więc mogę do samego końca, bo trzydzieści milimetrów tutaj przewidują, żeby samozamykacz był odsunięty. No generalnie nie ma tu żadnego, żadnej filozofii z tym mierzeniem, tylko bardzo dobrze jest według tego napunktować, ale później ja nie punktuję, tak jak mówię, od razu tutaj do tej szyny, bo wysokości jednak tego nie dobiorę. Wolę, jak już mam samozamykacz założony, to sobie sprawdzam ramieniem, po prostu nakładam tutaj ramię i sprawdzam ramieniem. Nie pokażę Wam tego, no bo mam dzisiaj jedną rękę, nie mam, jestem dzisiaj sam, więc muszę sobie radzić dwiema rękami, a jedną tego nie zrobię. Filmować i pokazywać. No dobra, i mamy samozamykacz tutaj przykręcony, tam przykręcony. No. I teraz możemy dopiero tą, oczywiście tak jak mówię, patrzymy na ten kierunek tej, pomara- tej pomarańczowej blokady i te blokady zatrzymujemy na później. Teraz sobie odkręcamy górną blokadę tylko. A. Oczywiście musiała polecieć. <clears throat> Teraz w ramieniu zaraz Wam pokażę, jak to ramię się tu zakłada, bo tu jest taki bolec, znaczy taki otwór um, ustawiający pozycję tej y, ramienia w samozamykaczu. I zaraz będziemy tutaj dopasowywać do y, szyny. I to samo oczywiście na tym. Akurat tu nam się dobrze trafiło, bo są dwa obok siebie, więc szybciutko można, można to zrobić. No i teraz zobaczcie, nałożyłem, no dobra, chwileczkę. Tak. Zobaczcie, teraz w ten otwór, żeby trafić, to to, co już wielokrotnie pokazywałem, jak, jak instrukcja mówi, trzeba lekko uchylić furtkę. O, ona jest leciutko uchylona. No i teraz, jak to nałożyliśmy, to sobie można właśnie sprawdzić, że mam tutaj ten luzik i przykręcam teraz ramię do samozamykacza. No i teraz, tak jak to wielokrotnie już pokazywaliśmy, dopiero teraz odkręcamy dolną blokadę. O, i furtka od razu wskoczyła. Tak.
Jedna jest. Idziemy do drugiej. I teraz tylko już regulacja, która wychodzi tutaj od dołu. I po regulacji ym, osłonki. I na końcu pokażę, czy działa. Mam nadzieję, że wszystko dobrze jest złożone i działa. No i taki jest efekt końcowy roboty. Locinox to jest model Lion do, lek do lżejszych, powiedzmy do lżejszych, bo to też nie, nie lekkich zupełnie, do lżejszych furtek. Szyna ślizgowa. Sprawdzamy furtkę na pełnym otwarciu i sprawdzamy furtkę. O Jezu, co ja robię? No właśnie. Tak. I sprawdzamy furtkę na takim otwarciu, jakby na przykład dziecko przechodziło. O, też się ładnie zamyka. Wszystko chodzi. Słuchajcie, to co tutaj podejrzewałem, znaczy nadal podejrzewam, że można by tutaj wkręcić kalamitkę i smarować. Yy, myślę, że ponieważ obie są tak samo zrobione, że górny zawias w ogóle tego nie ma, to myślę, że to może być jakiś docisk. Głupio trochę to zrobione, ale może jakiś docisk, może jakiś hamulec tego, żeby to... Z... Nie wiem, nie wiem, nie potrafię wytłumaczyć, bo to pewnie ściska trzpień, który tam wchodzi w zawias. No ciekaw jestem po cholerę taka konstrukcja. Lepsze było, lepsza byłaby kalamitka, chociaż kalamitki też się wkręca raczej chyba od góry. Zwłaszcza jeżeli na końcu zawiasu jest jakaś kulka. No ale umówmy się, no do furtek zawiasy, zwłaszcza że to są chyba wymienne zawiasy, no bo to można przecież wszystko odkręcić. No i tak to wygląda. Tutaj również zakończone, tu lepiej widać, bo tu akurat słoneczko ładnie pada. Tutaj również zakończone jak należy. Zobaczcie, tu zaraz Wam pokażę, jak skończyłem ostatni, ostatni samozamykacz, tylko jeszcze, ale taką ciekawostkę Wam pokażę. Zobaczcie, zrobili osiedle. Zobaczcie, jak budują deweloperzy. Osiedle takie tutaj niby od tej strony takie pozamykane i zobaczcie, zrobili im ogródki. Można wyjść na balkon nawet i ogródki, ale gdzie? W środku, w środku, w tym, w tym, w tym, na tym terenie zamkniętym. Yy, przepraszam. W środku w tym terenie zamkniętym im porobili takich, takich ogródków i co? I ci ludzie będą tu wychodzić i grillować? Deweloperzy to już takie, do takich debilizmów do, doprowadzają, że ręce opadają naprawdę. Śmiech na sali, co oni wyrabiają. Eee, dobra, a tu mamy furteczkę ostatnią. O.
No właśnie słabo też widać, dlatego tego miałem nie nagrywać. I tu może wiać, ale dobrze, że nie ma tutaj żadnych, żadnej, tak, że nie jest to zabudowane. Zobaczcie, się aż staje ta furtka. Tak wieje w tej chwili. Przed chwilą nie wiało. I się zamykała ładnie. No, to i to może być problem. Dobra, poreguluję. Poreguluję jeszcze i będzie działało, mam nadzieję, jak należy. Zapraszam na stronę AltumPolska, zapraszam do kontaktu, wysyłajcie zdjęcia furtek, bo musimy tą konstrukcję poznać, jak to jest zrobione, żeby cokolwiek doradzić. No i będziemy działać. Dziękujemy bardzo.